Ładnie wyglądam, gdy z koleżankami z pracy idę na imprezę. Dziewczyny ze mną szarują, każdej widzę serce kropki, jak serce zamiast oczu wdają. Swe miliony na za jedną noc ze mną. Wysokie szpilki to mister, to cholera znowu. Nie mam się w co ubrać. Ta suknia ma już jeden dzień. Jest taka nie modna i stara, chociaż w szafie mam setki ubrań. To sukienki na jeden dzień. Wczorajszą sprzedam na Vinted. Cóż mam powiedzieć, jestem królową świata, muszę wyglądać cudnie. Ta sukienka jest wczoraj. Starożytne, durne.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie korzystać zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej nie mogło być, wiem to teraz. Widziałam kwadryliard złotych na twoim koncie, liczba jeden i dwadzieścia cztery zera. To dla ciebie jeden grosz, widać tobie, nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Przyjaźni się z trzema kobietami, ponieważ trują mnie, że chcą być dla mnie kimś więcej. Oczywiście ja tego nie chcę. Mam najwięcej followersów na Instagramie, jestem fame. Te kobiety komplementy piszą. Chcę ciebie, kotku, poznać, nawet nie wiedzą, jakich wiadomości nienawidzę przychodzi. Dźwięk z Messengera natychmiast fana wyłączam.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystać, zostawić ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu. Nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłaś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliard złotych na twoim koncie, liczba jeden i dwadzieścia cztery zera. To dla ciebie jeden grosz, widać. Tobie, nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Patrzę na siebie, robię sobie selfie pod moim adresem. Znów dostawca z bukietem kwiatów. To są od Moniki, sorry, dałam kosza kolejnej. Kwiaty do kosza wyrzucam tak samo, jak i złamane serce. Trawnik to nic złamać serce dziewczyn. Zakochują się we mnie kobiety, znów parę papierosa, idę do klubu. Seksowną kobietą spędziłam z mojego życia, chodzę po nocnym klubie. Piję drina, pogram w karty, niezła ze mnie hazardzistka.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem, ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystać, zostawić ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu. Nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałem, że ty mi spadłaś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałem kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera, to dla ciebie jeden grosz. Przecież tobie, nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
A tam teraz, potem z nią zerwam, nagle wpadam na pomysł, zdjęcie i wysyłam. Po koszu zniknę z jej życia, nie chcę mi się nawet z nią spotykać. Odejdę, że plastikiem musisz sobie pod bluzką powiększyć. Miałam powiedzieć, co o niej myślę, czy coś poczułam do tej nieznajomej z światem białych skrzydeł. Jest wyjątkowo ten cichy głos, gdy ją słyszę. Zaczarowania milczy.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem, ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystasz i zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera to dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panno. Nie przeszkadza, że jestem biedna.
Znów się opiłam w barze, znowu wiał. Ujrzałam tę wyjątkową piękność wśród koleżanek. Ona mi płaciła za uczucie, sama wpadła w pułapkę miłości. Laski mają pretensje, że ich nie chcę. Znowu naiwna odbierać to, co najważniejsze. Zmieniłam się dla niej jednej, słodkie teksty napisała ich wiele. Ona sprawia mi uśmiech na twarzy.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystasz i zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera to dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Jakaś kobieta podaje mi drina, nie zorientowała się, że nawet go nie wypiłam. Było wiele kobiet, każda chciała umówić się ze mną na randkę, mówiły. Brednie trzy po trzy para piętnaście, ciężko szukać wartościowych lasek. Limuzyną jadę, chociaż dziesięć drinów wypiłam. Ujrzałam w tłumie tę seksowną dziewczynę. Siedziała w klubie z moimi koleżankami, odmówiłam, gdy poczęstowałam ją winem.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że kochasz mnie szczerze, a nie wykorzystasz i zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera to dla ciebie jeden grosz, widać tobie nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Znam się na tym, jak dojrzewa panna, zazdroszczą ich góry. Całą noc za nią czekałam, wystawiła mi do wiatru mała. Pomyślałam i zrozumiałam, że muszę się ustatkować. Wiem, kręciłam z paniami dzięki mojemu fajn. Nie szukałam miłości. Drogie diamenty na mojej sukni już mi nie sprawiają przyjemności. Zamiast nowej błyszczącej sukienki chciałabym spróbować tej kobiety anioła ust słodkich.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze i nie wykorzystasz. Nie zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy za kupowanie ci kwiatów bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, a liczba jeden dwadzieścia cztery zero to dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panu. Nie przeszkadza, że jestem biedna.
Zapytałam tę piękność, jakich używa perfum. Kupiłam jej lawendowe, ona odpowiada, ja nie używam perfum. Naturalna dla mnie taka idealna. Mówię, może się poznamy, ona powiedziała. Chcę, ale chyba nie dam rady. Zakochana w moich granatowych oczach jak wszystkie panny, to może pójdziemy do opery, ona to samo nie wiem. Wydałam tysiąc kwadrialdów na najmodniejszą parę szpilek, żeby jej się pochwalić. Jedyne co od niej dostałam, to słowa ładne, pewnie drogo kosztowały zamiast pochwały.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystasz. I nie zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zero to dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Rano wstaję, wyglądam jak modelka z wybiegu. Nie przejdę przez ten tłum fanek Lavendera. Miłe koleżanki obsypuję autografami. Wspaniale, tylko gdzie autograf dla mnie? Stoję na tej scenie, ją pocałowałam piorunami, strzelałam. Może zdjęcie, powiedziała nieśmiało. Zrobiła ze mną selfie. Widziałam, że da nas szansę bez pośpiechu. Wstąpiłam z nią na scenę, lecz tym razem nie zrobiłam tego dla fame.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, a nie wykorzystujesz i nie zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu. Nie mam pieniędzy za kupowanie ci kwiatów bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, a gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, jedyną. Liczba jedynka i dwadzieścia cztery zera to dla ciebie jeden grosz. Widać tobie nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.
Znowu się opiłam drinami, jadąc limuzyną. Głupie koleżanki z pracy mnie podwiozły do domu, mówiąc: najbogatsza kobieta na ziemi, chryje jak mener spod biedry. Mówię, spadajcie, bo nie jesteście u mnie tu mile widziane. Rzucam w nie kieliszkami. Widziałam, jak jedna z drugą się całowały za drzwiami. Do widzenia, kochana, rozmawiały. Zostawiły mnie na kanapie pijana.
Gdybym cię nie znała, to bym pomyślała, że jesteś aniołem. Ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, nie wykorzystasz i nie zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy na kupowanie ci kwiatów bukietu. Czasem myślałam, że ty mi spadłeś z nieba, gorzej być nie mogło, wiem to teraz. Widziałem kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera to dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panno. Nie przeszkadza, że jestem biedna.
Zapaliłam sobie papierosa i ja mało nie wyleciałam z tysiąc piętra w wieżowcu. W ostatniej chwili ona mnie złapała za rękę, powstrzym... Przytrzymała mocno za talię ręką i uratowała. Gdy byłyśmy twarzą w twarz tak blisko, w którą ona nas myślałam. Pozdrowienia od koleżanek dostałam, wyleciałaś, jesteś w szpitalu. Nie odpowiadam od razu. Chciałabym ciebie, ale wkurzyłabyś się, więc nie. Zadzwonię, mam wielkie plany co do niej. Lepiej jej nie będę wkurzać, mogłaby być z nią. Zostałam sama, mogłam być z nią, mogłam być z nią, mogłam być z nią. Gdyby nie była taką samorówną księżniczką, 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 księżniczką.
Gdybym cię nie znała, to bym myślała, że jesteś aniołem, ty jesteś słodką grzesznicą, a nie wcielonym dobrem. Jesteś superaską, ale muszę się upewnić, że mnie kochasz szczerze, nie wykorzystasz i nie zostawisz ze złamanym sercem. Tak dla ciebie te piosenki, parę słów bez sensu, nie mam pieniędzy za kupowanie ci kwiatów, bukietu. Czasem myślałam, że ty spadłaś mi z nieba, gorzej być nie mogło, wiem co teraz. Widziałam kwadryliardy złotych na twoim koncie, liczba jeden dwadzieścia cztery zera. To dla ciebie jak jeden grosz, widać tobie nadziana panno, nie przeszkadza, że jestem biedna.